Dzisiaj, 13 lipca, nasze serca biegną ku jednemu sercu, niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny. Dzisiaj dokładnie przypada kolejna rocznica, kiedy Maryja objawiła się trójce młodych pastuszków w Fatimie. 13 maja było to wyjątkowe spotkanie. Wyjątkowe, ponieważ z jednej strony było to spotkanie pełne trwogi, a z drugiej strony było to spotkanie dla nas, myślę, pełne nadziei, pełne też radości. 13 maja bowiem Maryja trójce małych pastuszków pokazała rzeczywistość piekła. I to, w jaki sposób to uczyniła, i też to, że w ogóle uczyniła to pokazując trójce małych dzieci, nie zawahała się odsłonić tajemnicy piekła, myślę, pokazuje nam jedną bardzo ważną rzecz, że Maryja chce nam powiedzieć, że piekło istnieje. Piekło to są te wszystkie miejsca, w których nie ma Boga. To są te wszystkie miejsca, w których jest nasze ludzkie ja. To są te wszystkie miejsca, w których nie dopuszczamy Jezusa. Dlatego Pan Jezus mówi, daje nam ratunek, że jest schronienie w niepokalanym sercu Maryi. Dlatego tego dnia Maryja prosi trójkę małych dzieci o to, żeby nam przypominali o tym, jak bardzo ważna jest modlitwa za grzeszników. Grzeszników w znaczeniu za mnie i za ciebie, bo każdy z nas jest grzesznikiem. Grzesznik to jest ten człowiek, który wybiera sprawy, które nie są z Boga. My wiemy, jak często, jak codziennie niemalże wybieramy sprawy, które nie są Boga. Jak mało dzisiaj rozeznajemy, jak mało słuchamy, jak często słuchamy samych siebie, jak często w miejsce Pana Boga stawiamy wszystko inne. Więc kiedy Maryja prosi o modlitwę za grzeszników, to prosi, byśmy modlili się dzisiaj za siebie nawzajem. To jest bardzo ważne. Ale Maryja prosi także o tę modlitwę szczególną za zatwardziałych grzeszników, którzy wierzą, że ich życie leży w ich rękach, którzy wierzą, że sobie wciąż poradzą, którzy może nieraz leżą poranieni, pobici, którzy może za maskami różnymi, nie wiem, arogancji, za maskami różnej światowości, za maskami także może wesołkowatości, kryją wewnętrzne pustynie, w których jest śmierć i zgnilizna, o których Pan Jezus mówi groby pobielane.
Pan Jezus chce szczególnie dotrzeć tam w darze miłosierdzia Bożego i to miłosierdzie Boże przychodzi przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Maryja mówi: módlcie się za grzeszników, za zatwardziałych grzeszników. Ale Maryja nam mówi jeszcze jedną rzecz dzisiaj w tym objawieniu fatimskim, żebyśmy wynagradzali za popełnione grzechy. Ci, którzy będą wynagradzali za popełnione grzechy, będą ratowali dusze innych. To znaczy nasza modlitwa ma też znaczenie dla zbawienia innych ludzi. A to się przekłada na jedną sprawę, mianowicie, bracia i siostry, my piekło bardzo często robimy sobie tutaj na ziemi. Piekło to znaczy brak relacji, to znaczy brak miłości. Gdybyśmy mieli dzisiaj stworzyć definicję piekła, jakoś streścić w dwóch słowach, to jest właśnie to. To jest brak miłości, a więc brak przykazania miłości bliźniego, który wyraża się w braku relacji. To jest piekło. Człowiek samotny, człowiek, który jest nikomu niepotrzebny, człowiek, który nikogo nie potrzebuje, człowiek, który jest samowystarczalny. Piekło urządzamy sobie tutaj na ziemi. Dlatego modlitwa wynagradzająca jest taką modlitwą, która nasze serca pobudza do relacji z innymi. Chcemy dzisiaj modlić się także wynagradzając Panu Bogu przez niepokalane serce Maryi za wszystkie grzechy popełnione, prosząc, aby w jej niepokalanym sercu było zamieszkanie nas wszystkich. Pozwólcie, że na koniec zacytuję, wypisałem sobie ten moment, jak pisze święta Łucja, w którym Maryja pokazuje dzieciom piekło, jak Łucja ten moment zapamiętała. Blask światła, które z nich promieniowało, ponieważ Maryja rozłożyła ręce, zdawało się przenikać ziemię. Zobaczyliśmy jakby morze ognia. W tym ogniu były zanurzone demony i dusze, jak przezroczyste, rozżarzone do czerwoności węgle, czarne lub brązowe, o kształtach ludzkich, unoszące się w pożodze, wznoszące płomieniami, które wypełzały z nich samych wraz z kłębami dymu. Wszystko pośród jęków, wycia, bólu, rozpaczy, które przerażały, wywoływały dreszcze grozy. To jest fragment, który zapamiętała ta siostra Łucja. Chciejmy dzisiaj modlić się za siebie nawzajem. Szukajmy dzisiaj schronienia w niepokalanym sercu Maryi. Nie bójmy się zawierzać jej niepokalanemu sercu. Jak bardzo serce matki się cieszy, kiedy jej dzieci stają się apostołami niepokalanego serca Maryi. Oby było ich jak najwięcej.
Błogosławmy dzisiaj Pana za każde dzieło, które rozsławia Niepokalane Serce Maryi. W sposób szczególny chciałbym dzisiaj pozdrowić parafię Bożego Miłosierdzia w Puławach, która dzisiaj wieczorem o godzinie 19 zgromadzi się, żeby na różańcu omadlać sprawy Maryi, żeby omadlać sprawy też tego świata, żeby wynagradzać za popełnione grzechy, żeby być wiernymi fatimskiemu orędziu. Z całego serca wszystkim Wam błogosławię na całą tę sobotę, na cały ten dzień i na całe apostolstwo Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.